Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Twierdza dwa, kampania ekonomiczna. Moi drodzy, już w LEGO ukończyliśmy naszą główną fabułę, natomiast tutaj mamy całkiem sporo rzeczy do zrobienia. Chociażby teraz aktualnie znajdujemy się na etapie wyścigu zbrojeń z niejakim Sir Edwinem, który dał już nam we znaki w kampanii militarnej. Jednak tutaj jest równie upierdliwy, równie zły, równie zakłamany. E, co tam? Tak więc nic nowego, nic takiego, co by nas mogło zaskoczyć, ale my póki co mamy na niego przewagę, nad nim przewagę, chociaż gnoje go szukuje. Ale sprawdźmy, jak to wygląda. Tak jest, czyli Sir Edwin. Sir Edwin jest na dole, my jesteśmy u góry. Póki co prowadzimy, ale jak to prowadzenie wygląda? No, sześcioma mieczami prowadzimy, zostało nam jeszcze sześćdziesiąt jeden mieczy do zdobycia. Jak wygląda produkcja, jak wygląda produkcja? Produkcja nie, jak wygląda wydobycie? Wydobycie naszego głównego surowca niezbędnego do ukończenia tej misji, czyli rudy żelaza. Wygląda całkiem porządnie, tak można by tutaj rzec. E, mamy całkiem sporo tych wozaków, ale nie wszyscy transportują coś.
Panie, jako że po raz pierwszy korzystasz z postoju wozaka, udzielę ci kilku prostych porad, jak go używać.
Nie, no chyba wszyscy coś wiozą, nie? Ale wiozą drewno, no ludzie! Kto wam kazał drewno wozić?
Wybierz towary.
A to co się samo, co się, co, co, co to, no, to...
Teraz wybierz ilość, jaką chcesz wysłać, panie. Wybierz towary. Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
Forever, you motherfuckery.
Wybierz ilość.
Zawsze i wszędzie macie mi to wozić.
Towary są w drodze, mój panie.
To jest priorytet aktualnie.
Wybierz towary.
Później będziemy się zajmować jakimś transportem żywieniowym, transportem drewna.
Wskaż cel. Towary są w drodze, mój panie. Wybierz ilość.
Póki co najważniejsze jest żelazo, żeby nasi mm, kowale mogli pracować na pełnych obrotach.
Towary są w drodze, mój panie. Wybierz towary. Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
Mi się wydaje, że ja już to robiłem, ale dla pewności je zaszkodzi.
Wybierz ilość. Towary są w drodze, mój panie.
Sprawdźmy, ile my mamy tych Andrzejków. Mamy kuźni raz, dwa, trzy, sześć, siedem i tutaj całkiem... Przepraszam, co to ma znaczyć?
Praca wstrzymana, mój panie.
Dlaczego ten śpi, bo co? Coś tu chyba się zbagowało, chyba nie ta, nie ta ikonka miała tutaj latać nad nim. Ale nieważne, nieważne. E, dobra, słuchajcie. Naszym jedynym celem aktualnie jest tylko i wyłącznie, żeby troszkę sobie poczekać. Mm, ale to nie znaczy, że nie możemy tutaj w jakiś sposób już e, kombinować, co by zrobić, żeby żyło się lepiej. Czy to jest moja posiadłość? To jest moja posiadłość, tutaj też mogę broić i rojbrować. Dobra, e, sprawdźmy, jak wygląda tutaj Trochę tego jest, ale jak wygląda tutaj skład? Świnek mamy troszkę, warzywek mamy troszkę więcej. Tego bym prosił, żeby nie jeść i tego również, bo tego będzie brakować potem. Eee, tak więc zróbmy jeszcze trochę tego, ale się nie zmieści. A to pipka. Eee, nie fajnie w sensie. Nie fajnie, nie fajnie. No dobra, ale na całe szczęście zmieści nam to się... Nigdzie nam się to nie zmieści, bo do jasnej psiakrewki e, mamy bardzo małe tereny. Tutaj nie jest zbudowane najlepiej, ja to wiem i ja chyba to faktycznie tutaj zmienię. Troszkę po... E, zamieniamy, przemeblujemy co nieco. Tak jest, mamy tutaj wozaka, który transportuje...
Wybierz towary. Wybierz towary.
Mam nadzieję, że transportują to, co trzeba transportować.
Anulowanie tej wysyłki, mój panie. Wybierz towary.
Ci transportują? Dobra, chyba transportują.
Anulowanie tej wysyłki, mój panie.
Chyba transportują, nie będę ich tutaj wyzywał póki co na razie. No i mamy przewagę i to już bym powiedział chyba o dziesięć nawet. O, czternaście! Temu coś nie za bardzo to idzie. Zresztą sprawdźmy, spójrzmy, jak to przebiega u konkurencji. U konkurencji jak zwykle stypa bieda i piszczy wszystkimi drzwiami. Mm, nie dzieje się tu absolutnie nic. Jego, jego jedynym plusem było to, że miał od razu tutaj wydobycie żelaza. Ale my jesteśmy cwańsi i my również to jak najszybciej rozpoczęliśmy. Jeżeli chodzi tutaj o wydobywanie, e, to chyba dobry pomysł. Chyba dobry pomysł, jak tu wyglądamy z węgorzami, cholera, bo ja nie widzę, no. Oj, wydaje mi się, że jest tego całkiem sporo i chyba specjalnie na tę okazję dorobimy postój wozaka. E, drugiego też by się przydało. Nie musi on jakoś specjalnie często kursować, no ale przydałoby się, żeby to jadło jak najszybciej.
Wybierz towary.
Ten będzie węgorzy woził do naszej posiadłości, a ten będzie woził gąski też do naszej posiadłości.
Wybierz ilość. Towary są w drodze, mój panie. Wybierz towary. Jak często, panie? Towary są w drodze, mój panie.
Im więcej, tym lepiej. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, tych warzywek za dużo nie mamy. Zrobimy takiego miksa. Zrobimy takiego miksa, ta kuchnia tutaj aktualnie, bo tu jest sporo miejsca, tu jest naprawdę sporo miejsca, tylko trzeba to dobrze rozplanować. E, ta kuchnia będzie... A, bo taki jeszcze jest dylemat, że nie mam wina. Uuu, no to z tym winem będzie trzeba podziałać, to inaczej. To z tym winem trzeba tutaj będzie podziałać. Bo potem, no ja wam nie powiem, po co to robię. Większość z was już pewnie wie, po co ja to robię. Ale ci, co nie wiedzą, niech nie wiedzą jak najdłużej. E, bo ja to robię w pewnym sensie, żeby się ustrzec później. Ale to wam powiem. A to zobaczycie. E, teraz natomiast zróbmy faktycznie, może e, śmierdzące bagna to nie jest najlepsze miejsce na dojrzewanie wina. No ale niestety to jest jedyne miejsce, jakie tutaj mamy, tak więc nie można wybrzydzać. Kiedyś się rozstanie. No.
Tak więc zbudujemy tego tutaj ile wlezie, od hu hu i ciut ciut. E, dobra. No może też tak bym nie szalał, bo chyba wino dosyć szybko się akurat produkuje. Szczerze mówiąc nie pamiętam, bo ja się nigdy nie bawiłem w te takie kolorowe. Ja tam świnę walnąłem i był knur, był, wszyscy się cieszyli, szał dup i w ogóle. Ale teraz niestety będą potrzebne nam wszystkie, wszystkie, dosłownie wszystkie e, składniki na... Na coś, nie powiem na co, bo wszystko zdradzę. No będą potrzebne po prostu. I to będziemy sobie wozić. No może, może lepiej by było nawet samo wino przewozić, przetwarzać, e, potem tam w tym, tam w naszym głównej siedzibie, ale już dobra. E, stwierdziliśmy chyba, ja stwierdziłem w sumie, nie mieliście za wiele do powiedzenia, ale mam nadzieję, że się wszyscy ze mną bardzo ładnie zgadzacie. O, tutaj jeszcze się zmieści, tutaj już się nie zmieści, nie zmieści, nie zmieści się, nie zmieści się. Nie zmieści się, ale jeszcze musi się hacjenta zmieścić, bo jak się hacjenta nie zmieści, no to nawet jak cokolwiek zbuduję, to niewiele mi to da. E, nad brzegiem morza. Słuchajcie, teraz taką chatę. Wiecie, ile trzeba by było zapłacić z takim widokiem? No może poza tą czarną granicą tutaj, ale sam widok jest bardzo ładny. Eee, łuczników troszkę sobie doróbmy, mamy tego całkiem sporo.
Potrzebujemy rekrutów, panie.
Hajsu mamy od nawalenia. Co? Dlaczego ja sprzedawałem zbroję? Mam nadzieję, że... Coś tu się chyba popieprzyło. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że tej zbroi faktycznie fizycznie nie sprzedałem, bo to by było nieciekawe i niefajne. E, kuchnia. Dobra jest. Świnki są, to jest. E, kaczki powinny już jechać. Jadą.
Wybierz towary.
Jadą.
Wybierz towary.
Jadą. Pięknie. Wszystko jedzie, wszystko gra, wszystko tańczy i śpiewa. No, tak jak mówię, tutaj knurki mamy, tutaj krówki mamy, tutaj żeby poważanie sobie troszkę napykać.
Te niskie podatki są cudowne. Mam nadzieję, że takie już zostaną.
No, ładnie, leci, leci, leci całkiem spoko. No, mówię, tylko te warzywka trochę mnie tu niepokoją, bo tych warzywek tutaj jest niewiele, wszystkie są wywożone jak najszybciej, a nadal nie mamy ich zbyt wiele. No, węgorze, tak jak mówię, tutaj i kaczki powinny nam starczyć. Yy, nawet jeżeli by nie starczyły, to ja nie zmieści się.
Przyznaję kontrakt tobie, panie rycerzu.
O, merci, s'il vous plaît.
Gratuluję.
The King, The King, The King, czyli Jelonek król. No nieważne. Nasz drogi król oczywiście przyznał nam rację, bo, uwaga, udało nam się zdobyć szybciej. I to znacznie szybciej niż Sir Edwin. On nie miał szans, został zniszczony, zmiażdżony.
Nie! Wydałem majątek na tę broń. Co mam teraz z nią zrobić? Hmm, może jednak da się ją jakoś wykorzystać.
Czyżby nasz drogi kolega Sir Edwin coś nam knuł? No, lepiej, żeby to nie było zbyt e, e, jakieś takie e, do, dominatorskie. No, nie wiem jak to nazwać. Nieważne. E, lepiej, żeby nie kombinował za wiele. O.
Wiedziałem, że ta broń okaże się przydatna. Poddaj się lub giń, starcze!
Mój dobry przyjaciel Sir Grey jest atakowany przez tego zdrajcę Edwina.
Odezwał się młody statłoniący kodeks.
Rozkazuję, byś przerwał oblężenie Sir Greya i zmusił Edwina do poddania się. Sprawiedliwość musi zwyciężyć.
Eee, sprawiedliwości musi stać się zadość. Ja bym to nawet rozwinął. No dobra, zadanie dosyć proste i nie wymaga od nas chyba zbyt wielkiego zaangażowania, a może nawet wymaga nadzbyt dużego. Jedyne co musimy zrobić, to oczywiście przerwać oblężenie zamku Sir Greya. W jaki sposób? No to się zaraz dowiemy, jak to wygląda. No wygląda to tak, że Sir Grey ma całkiem potężną fortecę i wydaje mi się, że próba podbicia tej fortecy bez jakiejś sporej ilości wojsk jest raczej marną próbą, bezsensowną próbą.
Rozkazy, panie?
Kolego, ty tu już sobie idź, a ja sobie po prostu <laughs> pójdę na wieżę.
Ruszamy!
No co się będziemy oszukiwać. Raczej wojska specjalnie wielkiego to nie ma. Jedyne, co go można się obawiać, to faktycznie te tutaj e, zakute pały. No łby, nie pały. <laughs> Pała, pały też zresztą. No tak, mieliśmy kupę zbroi ciut ciut, ale niestety zostaliśmy z niczym. A więc niech się zbroje produkują. Mm, miecze chyba też się produkowały, z tego co pamiętam. A, tu, bo tu się miecze... A, bo myśmy miecze produkowali. Ej, to pacie. Dobra, ale nie szalejmy już z tym tak, jak żeśmy szaleli do tej pory. Nie jest potrzebne nam aż tego tyle. E, natomiast przydałoby się troszkę mm, koleżków od zbroi. Gdziekolwiek oni są! E, którzy to robią zbroje?
Co ty tu właściwie robisz?
Nie mamy ich ludzi od zbroi, no.
Przestań wtykać swój ścipski nos w moje sprawy, rycerzu!
Zbrojmistrz? Zbrojmistrz? Zbrojmistrz. Sprawdźmy zbrojmistrz. Dupa, nie zbrojmistrz. Piki robi! Głupia nazwa. Łuczarz? Kuźnia? A kuźnia nie może robić zbroi? Nope. No to kto robi zbroję? Nie mamy kolesia od zbroi.
Nasze oddziały zostały zaatakowane.
Nie mamy kolesia od zbroi. Oj! No tego, żem się specjalnie nie spodziewał. Chociaż było do przewidzenia. Nieważne, nieważne. Idźcie panowie, idźcie, idźcie spokojnie.
Łucznicy, idziemy!
Ej, co to takie lagi?
Nadciągamy!
Ja tego nie ogarniam.
Łucznicy, idziemy!
Jeżeli ktoś z was kiedyś będzie chciał nagrywać, nie nagrywajcie frapsem, bo, frapsem, frapsem, bo to jest gówno jedno wielkie.
Ludzie mają świetny humor!
Dobra, widzę, paru tutaj udało się przejść, przeżyć.
Prowadź nas, panie! Twoi lojalni łucznicy!
Dobrze, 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 niech, niech, niech przeżyją jakoś dłużej.
Naprzód!
Troszkę, no mówię, troszkę za późno, żebym się zorientował. W sumie e, było to do przewidzenia, że, te, że ten frajer prędzej czy później właśnie taki użytek zrobi z tej broni.
Nasze łuki będą śpiewać ku twej chwale!
No ale dobra, e, poczekajcie, nie idźcie tam.
Łucznicy, ruszamy się! Uwaga, chłopaki!
Natomiast wszystkich łuczników jak jeden mąż prosiłbym na arenę tutaj.
Jesteśmy przygotowani! Dobrze, panie.
Dokładnie tutaj, albo może nawet lepiej do góry.
Nie widzimy wyznaczonej trasy.
Do góry, do góry, do góry. Ta, bo ślepy jesteś, knur. No dobra. Tutaj się ładnie tłuką. Łucznicy ładnie naparzają. No, w co mogą, to naparzają. Za wiele ich tutaj nie przetrwało.
Łucznicy, przygotujcie się!
No ale wydaje mi się, że na razie to ich starczy. Mamy na całe szczęście blanki, to, czyli tą osłonkę. E, przyda się ona na pewno, żeby jak najdłużej, jak najwięcej tych łuczników mi tutaj przetrwało. <clears throat> Na całe szczęście Sir Grey nie jest taką bezbronną pipką, no bo on też ma tutaj swoje jakieś tam jednostki, ma tutaj, zobaczcie, swoich rycerzy. E, nie są oni pierwszej świeżości i jakości, ale wystarczą chociażby, żeby przytrzymać te jednostki na tyle, żebym ja mógł wszystkie rozstrzelać. Dobra, tam te tarany i to wszystko.
Skład jest pełen, mój panie.
Oj, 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 wiecie co się dzieje, jak skład jest zapełniony? Cała gospodarka w tym momencie zatrzymuje się i jest, że tak powiem, kryzys. Nie możemy do tego dopuścić. Co z tego, że tam się dzieją ciekawsze rzeczy, ale... No ale ludzie, no ej, no serio, no, gdzie jest ten warsztat zbrojmistrza? No ja bym sobie porobił trochę tych zbroi, ale widzę, że chyba nie mogę. Chyba ma być trudniej po prostu.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie! Nie! Dotrzymać pola, tchórze!
Haha, frajer! Wszyscy spieprzają? Nie, jeszcze tutaj paru żyje. No, to niedobrze. Niedobrze bym powiedział. Bardzo nawet niedobrze, bo ich jest całkiem spora liczba. Tak jest!
Nie wiem, jak ci dziękować.
Jest, dobra, uciekają.
Ten atak kompletnie mnie zaskoczył.
Tak miało być.
Przyrzekam, że w przyszłości będę bardziej czujny.
Tak miało być. No bardzo bardziej się, może byś się obudził, Andrzej. A nie, kurde, śpisz całe życie. Ja wiem, że to fajne, ja też lubię spać, ale no bez przesady. A jedną rzecz bym chciał sprawdzić. Nie zdążyłem, no.
Nie lękaj się.
<laughs> Chciałem sprawdzić, jak wygląda stan naszej spiżarni.
Ja zajmę się tym zdrajcą.
Żołnierze!
Jaja mu!
Do broni!
Uciąć!
Żołnierze!
Jacy żo- żołnierze. Sorry, Batory, ale tak kończą sepleniące durnie. No, idzie nam dzisiaj bardzo sprawnie. To już druga misja, która udała się zakończyć pozytywnie. Tak więc jedziemy dalej.
Edwin jest bezpieczny pod kluczem i już zmierza, bym się z nim porachował. Sir Williamie, przekazuję ci tę ziemię we władanie. Zajmij się starym zamkiem Edwina. Oczyść go i uczyń z niego na powrót miejsce szczęśliwe i dostatnie.
Powiem wam, że ta misja jest jedną z najdupniejszych misji, jaka się, prawda, pojawia w całej tej kampanii. A ostatnia też jest dupna.
No, co my tu mamy zrobić? No, jak widzicie, mamy zrobić coś takiego, żebyśmy osiągnęli populację osiemdziesięciu kmieci. Ja w swoim zamku mam tylko sześćdziesiąt cztery. Mamy również osiągnąć sto poważania. Ja w swoim zamku mam dziewięćset dwanaście. No, ale niestety tak na pewno nie będzie na ziemiach Sir Edwina, bo tam jest stan bardzo, ale to bardzo opłakany. Zresztą już w kampanii militarnej też mieliśmy okazję przejąć zamek po Sir Edwinie i też nie wyglądało to zbyt ciekawie, chociaż tam były inne, inna sytuacja, bo musieliśmy, bo tam warunki strategiczne, takie tam pierdy, pierdy. No, niestety dodatkową atrakcją jest to,
Zamierzamy zaprzestać pracy, mój panie. Ten zamek jest, mówiąc uczciwie, kloaką. Wieśniacy tacy nędzni. I wydaje mi się, że szczurów jest tam więcej niż na bagnach.
wieśniacy tacy niandzy wow.
Nie wiem, od czego zacząć.
No ja też nie wiem. E, ja bym na pewno zaczął od budowy... Kuźwa, tragedia to jest naprawdę, ja nienawidzę czegoś takiego. Na całe szczęście mamy już poważanie. No, tylko co my z tym poważaniem zrobimy?
Twoja popularność spada. Zanim przystąpimy do wykonania rozkazu króla, radziłbym oczyścić teren i zapełnić spichlerz.
Dobra. Tak jest. No, kuź... Kucz, kucz, kurczaczki. Nie, nie podoba mi się w ogóle ta kamera, ja bym sobie tak odwrócił jakoś. Okej. No może tak bardziej. O, dobra. Sprawdźmy, jak to wygląda. Nieciekawie to wygląda. Dobra, to jedziemy. Jedziemy, po, jedziemy z tym koksem, no bo nie ma tutaj na co czekać, prawda? E, nie będziemy się tutaj bawić w jakieś e, piękne ustawianie. Ważne, żeby to działało i to dosyć dobrze.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
E, zaraz bym jak najszybciej targowisko gdzieś zbudował w takim rejonie dosyć dostępnym i widocznym.
Ten budynek już mamy, panie.
Kuźwa, no ja, żebym to ja wiedział, gdzie on jest. Poszukajmy po, po, po dachach. Może uda się rozpoznać. To jest spożycie. Dobra. Połowiczne. Pijcie! Tylko i tak nic nie ma. Dobra. Jesteś w bardzo głupim miejscu, tak więc cię sprzedam. Eee, zaraz zbudujemy jeszcze jedno i zbudujemy je tu. Sprawdźmy jak podatki.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Łapówka.
Nie ma podatków? To miłe.
Uhuhu!
Brak zmian w skarbcu, panie.
Zaraz po nas. Podatków brak. Może jednak to niewiele dało.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Troszkę na pewno. Spichlerz zapewne jest albo pusty, albo coś takiego. E, no właśnie, racje normalne bym poprosił. Zaraz to zrobimy. Ja tu wszystko panuję. Panowie, powolutku, powolutku. Powolutku. Najpierw żarcie to jest faktycznie priorytet. Możemy posprzedawać? Gówno tu jest, sprzedajemy. Mm, priorytet jest z żarciem. Porobimy na pewno tych Andrzei od polowania. Oni dosyć szybko to jedzenie tam jakoś nabywają. E, na pewno poburzymy te bezsensowne i nam aktualnie zbędne e, już e, fortyfikacje. Jakby się tam kiedyś przydały, to się odbuduje. Póki co jesteśmy zmuszeni w pewien sposób yy, oszczędzać. Oszczędzać i na pewno sprzedawać co się da. Na pewno mamy troszkę do sprzedania. Oj, kamienie wszystkie sprzedamy. Przehandlujemy to.
Przehandlujemy to oczywiście na jakąkolwiek porcję żarcia. E, mamy tutaj karczmę. Karczma dobra sprawa e, i do karczmy i tak jest nieczynna, bo niestety kmieci mamy zero i tu się pojawia problem. Pojawia się problem, bo kmiecie nie chcą pracować. Posprzedajemy to. Kuchnia niech se zostanie, chociaż poważanie już na całe szczęście udało nam się osiągnąć. Eee, dobra. Produkowanie tego nie ma większego sensu aktualnie. Umieszczenie tych piekarni jest tutaj kompletnym debilizmem. Do, dodatkowo tych dwóch tutaj francygów też jest bezsensowne. Natomiast na pewno gnój tutaj będzie dobrą inwestycją. Dodatkowo inwestycja w szczurołapów będzie chyba jedną z najrozsądniejszych w dzisiejszych czasach. Dodatkowo musimy w jak najszybszy sposób yy, sprawić, żeby mnie zaczęli lubić.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Nie w tę stronę, w tą stronę.
Żadnych racji? Naprawdę?
Musimy jak najszybciej zwiększyć poważanie.
Schowałbym się w środku i nie wychodził, panie.
Aj, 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 aj. Też bym się schował, ale niestety nie mogę. Musimy walczyć. Złodziej!
Cały mój.
Kurde, kutafon jeden. Dobra, musimy teraz... Kurde, czas do porażki bardzo szybko ucieka. E, musimy szybciej to... A co myśmy mieli zrobić? Populację, populację. No, populację to ja sobie mogę robić, tylko że nikt mi i tak nie będzie chciał tu pracować. Dobra, zwiększymy zaraz e, hacjenty.
Potrzeba drewna, mój panie.
Co ty nie powiesz, kolego? Kupmy trochę tego drewna i zróbmy im jarmark. Jarmark będzie dobrą opcją, ponieważ zwiększy nam znacznie popularność, <laughs> jeżeli zacznie działać. Dodatkowo musimy <laughs> uważać na stan złota, który jest aktualnie również nieciekawie wygląda. No ale dobra, powoli tutaj coś funkcjonuje. Na całe szczęście właśnie, przecież możemy. Albo nie możemy. Myślałem, że możemy. Ale czy możemy stąd coś przewozić, dowozić, dowozić, przywozić?
Wybierz towary.
Możemy i to dużo!
Jak często, panie?
Wszystko do mojego podwładności.
Towary są w drodze, mój panie.
Oj, to wszystko bardzo dobry pomysł. Ja tu zaraz pobuduję tych wozaków trochę więcej. I będziemy zaraz przewozić. E, dziewięć znowu, czyli co, żarło się skończyło. Nie, żarło się nie skończyło.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Plus dwa, no niewiele, ale dwadzieścia jeden jest. Pobudujemy tych wozaków trochę więcej, będziemy mieli aktualnie troszkę spokoju z żarciem.
Wybierz towary. Jak często, panie?
Bo dostawy po pięćdziesiąt, no to przyznam, że to są dosyć spore dostawy.
Towary są w drodze, mój panie. Wybierz ilość. Towary są w drodze, mój panie.
Dobra. Krowy te precz, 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 precz. Z tym się na razie nie zajmujemy. Musimy oczyścić ten dół kloaczny z tych kupek. Kupki są jak gdyby priorytetem, żeby to wszystko tutaj ogarnąć. To też jest aktualnie niepotrzebne. <clears throat> Populacja dosyć cienko to wygląda. Pobudujemy troszkę, pobudujemy. Pobudujemy, żeby było osiemdziesiąt, a potem będziemy ich szuka- im szukać pracy. <laughs> Nie wiem w jaki sposób. Dobra, jest osiemdziesiąt, ale oczywiście to nie o to chodziło, bo chodzi o to, żeby było osiemdziesiąt pracujących albo Osiedlonych tutaj chłopów. E, mamy piętnaście znowu.
Twoja popularność wzrasta.
No, tak waha się trochę, ja bym powiedział.
Kmieci umierają od zarazy.
No, gnój to tu jest olbrzymi, nie ma co ukrywać. Dobra. To są pozostałe najważniejsze budynki. Nic więcej nie jest tutaj aktualnie potrzebne. Potrzebujemy tylko i wyłącznie tego. Dodatkowo <laughs> potrzebujemy yy, pomocy tej posiadłości. I to dużej, jak największej.
Ziemia jest zbyt nierówna, żeby tutaj budować, mój panie.
Ponieważ tutaj też oczywiście widzę, hopów nie ma.
Wybierz towary.
Nie, gdzie?
Wskaż cel.
Zatrzymaj.
Anulowanie tej wysyłki, mój panie.
Musisz mi przewieźć, ale pięćdziesiąt, a nie mi tam jakieś grosze drobne.
Wskaż cel. Towary są w drodze, mój panie. Wybierz ilość. Towary są w drodze, mój panie.
I jeszcze troszkę.
Wybierz towary. Wskaż cel.
Tak jest! I teraz prężnie proszę działać. Mamy trzydzieści osiem, bo aktualnie...
Nie jesteś zbytnio lubiany, panie.
Nieważne, ważne, żeby te główienka zaczęły działać.
W tym budynku nie ma robotników, panie.
Spichlerz jest napełniony. Jest i to nawet całkiem sporo tego. Teraz chcę, żeby ci robole zaczęli w końcu do mnie przychodzić, bo bez kmieci to ja tu gówno zdziołam. Ech, niestety, to jest ten problem, że z kmieciami jesteśmy troszkę biedni, ale powolutku, powolutku. Tych szczurów jest sporo. Mam nadzieję, że kiedyś jakiś kmieć przyjdzie do nas popracować. No, jest czterdzieści osiem. No, czyli powoli się wyrabiamy, powolutku się wyrabiamy.
Brak zmian w skarbcu, panie. Ludzie nie są ciebie pewni, panie.
Powoli, powoli. No, już teraz mniej niż powoli. Ach, no dlaczego tutaj?
W tym budynku nie ma robotników, panie.
Porażka zaraz będzie totalna, nie, nie wiem, nie wiem co robić, no nie mamy szans, no. No już wszystko zrobiłem, co się zrobić dało, no. Nie, nie wiem, co już zrobić dalej, jeszcze więcej. Trzeba było tą kupę od początku, a teraz to już jest chyba kaplica, wiecie co? Chyba nam się nie uda jednak tej misji zrobić. No ale trudno, porażki też trzeba zostawiać. Nie wszyst-, nie zawsze wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Niestety tych kup chyba mogę je zlikwidować w ten sposób. Chyba mogę i chyba tak zrobimy. <laughs> Polikwidujemy kupy w taki sposób. Nie wiem, czy one nie, nie, nie potworzą się na nowo. Wydaje mi się, że takie nie było tutaj przemyślenie twórców. No ale to działa, <laughs> z tego co widzę. I te kupy znikają. No niestety to kosztuje to trochę drewna, ale... Ale jestem w stanie się poświęcić te troszkę drewna, naprawdę, to jest niewiele. I kupy znikają. Hehe. No tu nie zniknęła, smród został. Tam nie trafiłem.
Ludzie ciepło o tobie myślą, panie.
Odpadki tylko minus cztery, słuchajcie. Jedziemy do przodu, powolutku.
Ludzie przybywają do zamku.
Powolutku. Tylko chciałbym... No, ludzie przybywają do zamku. No to teraz się zacznie. Nie wiem, dlaczego tak szybko ten czas porażki mi spierdziela, bo przecież, no bez przesady, nie minęło jeszcze to, co minąć miało.
Dobra, nie wiem, co ci strzelcy tu robią. Jest! Ten odkup się uruchomił, ten się uruchomił. Teraz możemy gromadzić populację.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Musimy szczura, ze szczurami sobie poradzić. Z sądem na razie niespecjalnie. Teraz musimy zwiększyć populację. Tylko w jaki sposób tą populację zwiększyć? Potrzebujemy dużo pracowników. Najlepiej robić drwali chyba. Grunt, żeby pracowali. Nieważne w czym i jak. Potrzebujemy teraz osiemdziesięciu pracowników.
Potrzeba drewna, mój panie.
A i drewna. No zaraz będzie. <laughs> Jak drwale są, to i drewno będzie. Dobra jest. Mamy osiemdziesiąt siedem popularności.
Ludzie kochają cię, panie.
Sporo. Naprawdę sporo. Oj, kubka. Już nie ma kubki. <laughs> Hehe, tak to się robi.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Jestem ciekaw, czy to o to chodzi. <laughs> Generalnie nie wiem. Jestem teraz akurat tak trochę błądzę, bo nie wiem, czy to, czy to jest to, co ja chciałem, chciałbym uzyskać.
Ludzie czczą cię, panie. Ludzie czczą cię, panie.
No ale sprawdzimy. Może się uda. Jest trzydzieści jeden osób. Aktualnie potrzebujemy osiemdziesięciu ośmiu. No tych robotników przydałoby się jeszcze trochę. Nie wiem, jak ich tutaj rozplanować. Nie wiem naprawdę. I nie wiem, czy to już pokażę w dzisiejszym odcinku. Bo niestety odcinek powoli nam się kończy.
Ludzie czczą cię, panie. Brak zmian w skarbcu, panie.
Dobra, możemy już im nie dawać tyle pieniędzy.
Ludzie czczą cię, panie.
Żywności też bez przesady. I mamy czterdziestu trzech. No to jest dobry wynik, tylko potrzebujemy jeszcze raz tyle. Ale na całe szczęście miejsca mamy na razie dosyć sporo, tak więc jesteśmy w stanie ich tutaj na tyle umieścić, żeby ta populacja osiemdziesięciu została osiągnięta. To będzie po prostu prawdziwy raj dla drwali. pięćdziesiąt pięć.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Jeszcze tylko dwadzieścia pięć.
Nie da się tego tutaj postawić, panie. Nie da się tego tutaj postawić, panie.
dwadzieścia pięć, czyli siedemdziesiąt pięć drewna musimy. Może dojdą. Jest sto procent, czyli powinni dosyć szybko podchodzić. I wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to zrobić. Jest sześćdziesiąt cztery, już tylko troszkę. Czasu też mało. Ale wydaje mi się, że tyle, co żeśmy już porobili, to powinno starczyć. Ja bym jeszcze dorobił nawet kmieciohausy, bo może nam kmieci zabraknąć. Jak wyglądamy? Jest siedemdziesiąt jeden! Słuchajcie, jest siedemdziesiąt jeden. Zaraz będzie. Będzie czy nie będzie? Troszkę na cheaterskim sposobie nam się to udało przejść. Prawie. Chociaż jeszcze nie do końca. Jeszcze troszkę brakuje. Jeszcze tylko czterech. Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki. Trzech. Dwóch. Jeden.
Jest osiemdziesiąt!
Misja wykonana, mój panie.
Tak jest! Udało się! Jakie tu zaszły zmiany!
Tylko popatrz, jakie tu zaszły zmiany.
Słuchajcie, czy ktoś widział, żeby tak przechodzić tę misję? Ja wam powiem szczerze, że jeszcze tak nie przechodziłem, ale <laughs> jakby nie patrzeć, jest osiemdziesiąt drwali, jest e, raj dla drwali. Wyrżną tutaj wszystko, zobaczcie, tu, tu był lasek przed chwilą, już go nie ma. <laughs> Zwycięstwo, udało nam się. Sprawdźmy, co czeka nas w następnej misji, ale będziemy sobie powoli kończyć. <coughs> Taki super cheaterski sposób.
Chciałbym wyprawić wielką ucztę i turniej rycerski, by upamiętnić bohaterów poległych w minionych wiekach.
Tak jest!
Jako zapłatę za twą ciężką pracę zdecydowałem, że odbędzie się to na twoim zamku. Przybędą lordowie i damy z całego królestwa, więc wszystko musi być na najwyższym poziomie. Jestem pewien, że twoje hrabstwo będzie z ciebie dumne.
I to jest to, o co mi chodziło. Musimy zdobyć pięćset poważania. To też nie będzie takie łatwe. Ale na całe szczęście mamy już troszkę z głowy, o ile chodzi o żarcie, bo o ile teraz faktycznie może za dużo nie mamy, to o tyle mamy już gdzieś tam jakieś składy, żeby to zrobić. No wyzerowało nam, to prawda. Chociaż tego faktycznie nie chciałem.
Król! Król nadjeżdża! Słowo daję, nie mam w co się ubrać.
W gówno się ubierz.
Rozpocznij natychmiast przygotowania.
Ja bym tu sobie zwolnił.
Potrzebujemy więcej żywności w kasztelu. Nie możemy zawieść, mój panie. To hrabstwo nigdy nie widziało takiego widowiska.
Tak jest. To będzie ostra wiwa, że tak powiem. No, musimy tutaj sporo rzeczy nawieść.
Musimy zbudować jak najszybciej pole turniejowe, by przygotować się na przyjazd króla.
Tak, też.
Przygotowanie turnieju kopijniczego zajmie trochę czasu.
No, faktycznie, już mogę zbudować. Ale nieważne, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby jak najszybciej tutaj się poparać z tymi poważaniem, z tym dalej. Ile mamy czasu generalnie? pięćdziesiąt dziewięć miesięcy to długo. Tak więc damy sobie radę. Jakoś. Nie wiem dlaczego minus dwanaście, pewnie mi tu ściągają, no tak myślałem.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Dlatego mamy tyle pieniędzy.
Bardzo okrutne podatki, proszę, nie, panie!
<laughs> Dobra, zapisujemy.
Gra zapisana.
I w tym momencie, moi drodzy, bardzo serdecznie wam dziękuję, że poczekaliście tak długo na dokończenie tej serii, ale już następny odcinek będzie odcinkiem ostatnim z Twierdzy dwa i już raczej na kanale DeltaGamesChannel nie pojawi się nic z tej gry. No ale cóż, póki co bardzo wam dziękuję i zapraszam już na wielki finał, który odbędzie się niebawem. Dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!